Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku z Doki Doki Klub Literacki. Zaczynamy pisanie listu pod Yuri. Elektryczność. Złamany. A Monika tam podskoczyła? To była Monika? Co tu się dzieje? Czemu ta gra jest taka dziwna? Tu podskoczyła Monika, tu jest aura. No patrzcie. Eksplozja. Ciemność. U, a, urok nie, dobra. Niewiarygodny, samobójstwo, tragedia. Nie kawaii, fatalna, beznadzieja. Istnienie, żywotny. Uniwersum, gniew. Monika tam podskoczyła, co jest nie tak? Dzieciństwo. A, nieważne, dobra. Nieskończony. Tornado. Płacz. Determinacja. Monika tam podskoczyła! Co jest nie tak? Cześć! Czekałam na ciebie. Gotów na kontynuowanie czytania? Przyniosłam swoją najlepszą herbatę. Monika? Już ci mówiłam, żebyś... Ugh! Znowu się spóźnia? Nieuprzejma jak zawsze Natsuki. A to co miało znaczyć? Czy zawsze musisz mi przerywać rozmowę swoim wrzaskiem? O czym ty mówisz? Mówisz tak, jakbym robiła tak co chwilę. Nie zwróciłam uwagi, okej? Sorka. Naprawdę, co w ciebie ostatnio stąpiło? We mnie? Nie, nic. Naprawdę jest aż tak źle? Wiesz, widać, że coś się dzieje. Poradzę sobie z tym, nawet nie musicie się przejmować. Ostatnio po prostu mam po- pewne bolesne przemyślenia. A, ale może lepiej o tym nie rozmawiajmy. Cóż, chciałam tylko o tym porozmawiać. Nie żeby mnie to jakoś szczególnie obchodziło. O rany. Znowu się spóźniłam. Cóż też dopiero... Cóż, Maciek też dopiero co przyszedł. Dzisiaj też uczyłaś się grać na pianinie? Ta, aha, ha, ha, ha. Nie musisz... Musisz mieć w sobie wiele determinacji. Najpierw założyłaś klub, a potem zaczynasz naukę gry na pianinie. Cóż, nie nazwałabym tego determinacją, raczej pasją. Motywuje mnie to do pracy przy festiwalu i... M. Ach tak, zapomniałam. M, skoro już o nim mowa, Natsuki, rozmawialiśmy wczoraj i... Cóż, postanowiliśmy pomóc Monice z festiwalem. Jednakże rozumiem, jak czujesz się nie, nie chcąc, żeby nasz klub się zmieniał. Chyba wszyscy się tak czujemy, a więc jeśli będziemy pracować wszyscy razem, ten klub na pewno nie stanie się niczym, czego byśmy nie chcieli. M, poza tym, jeśli pomożesz nam na, przy festiwalu, kupię ci nową mangę. <laughs> Wybacz, to ostatnie zdanie bar- było bardzo zabawne. Słuchaj, ja też wczoraj trochę o tym myślałam, chyba trochę przesadziłam, poczułam się zaszczuta bez wyraźnego powodu, ale wiem, że musimy dbać o dobro klubu. Nowy członek na pewno by nie zaszkodził, o ile byłby fajny. Może gdyby tym razem dołączyła jakaś dziewczyna, byłoby miło. Natsuki! Jest trzy dziewczyny i jeden chłopak, weź ty se daruj.
Ale co ważniejsze, nie chcę, żeby nasze przedstawienie okazało się przeze mnie beznadziejne. W końcu jestem ekspertem, a więc też wam pomogę, upewnimy się, że wykonamy dobrą robotę. Dzięki Bogu. Czyż to jest wspaniałe, Monika? Monika? Ach, ta, super. Bez ciebie to nie byłoby to samo, Natsuki. W każdym razie, Maciek, co chciałbyś dzisiaj robić? Myślałam, że moglibyśmy... Już, już mamy na dzisiaj plany. Ach, naprawdę, Yuri? Zgadza się. Jest bardzo pochłonięty powieścią, którą czytamy. Nie cieszysz się, że zainteresowałam go literaturą, Monika? Ja chyba chciałam tylko... Wiesz co, nieważne. Nie obchodzi mnie to. No to... <laughs> Fajnie. Róbcie co chcecie. Tak. Em, dzięki za zrozumienie, Monika. Ale najpierw mam jedną prośbę. Mam coś przeciwko, żebym zaparzyła. Mogę pominąć. Yy. I znowu będzie... Dobra, znowu jestem w momencie... I będzie znowu mnie cofnie, na na na, na, bla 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 bla. Sampa rampa, fampa rampa, info info. Tak. A, a co jest nie tak z tą grą? Boję się. Em, chwila. Jak ja... Wybacz, miałam dziwne uczucie déjà vu. To się nie wydarzyło wcześniej, ani nic takiego, prawda? Ostatnio mam straszny bałagan w głowie. Mam nadzieję, że tego nie okazuje ani nic takiego. Nie, wcale tego nie okazujesz. Przed chwilą mi się wyskoczyłaś prosto przed ryjem z wypalonymi oczami. Wcale tego nie okazujesz. Naprawdę nie chcę, żebyś uznał mnie za dziwaczkę, kiedy już zaczęliśmy spędzać czas razem. To znaczy, każdy ma w sobie coś niecodziennego, ale mówienie o tych rzeczach krótko po poznaniu nowej osoby może być uznane za nietaktowne albo odpychające. Ale przynajmniej tak wynika z mojego doświadczenia. Kiedy byłam trochę młodsza, często się zapominałam i zachowywałam się trochę zbyt żywiołowo. Sprawiało to, że ludzie nie chcieli ze mną spędzać czasu. A więc zaczęłam się nienawidzieć za te dziwności. Jak na przykład za moje obsesje wobec pewnych zainteresowań, albo sposób, w jaki tracę nad sobą kontrolę, kiedy za bardzo się czymś podekscytuję. Więc w końcu postanowiłam przestać rozmawiać z ludźmi. Skoro nikt nie był w stanie mnie polubić za rzeczy, których wiele dla mnie znaczyły, dużo łatwiej mi było odciąć się od ludzi. Ale ostatnio stało się coś dziwnego, nawet nie wiem co, ale za każdym razem, kiedy przychodzę do klubu, moje serce zaczyna szaleć. Jakby miało za chwilę wyskoczyć z mojej piersi. Wypełnia mnie to energią i emocjami, których nie mogę wyrazić. Przez to zachowuję się dziwnie. Nie wiem, dlaczego to się dzieje. Czy, ty, czy to tylko ja, czy Monika ostatnio dziwnie się zachowuje? Zawsze była dla nas taka uprzejma, ale ostatnio czuję się źle przebywając z nią w jednym pokoju. Te oczy! Nie jestem szalona, prawda? Nie, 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 jesteś. Proszę powiedz mi, że nie. Wcześniej nie mogłam nic powiedzieć, bo zawsze słuchała. Ale w końcu jesteśmy sami. Możemy to na chwilę zostać? To tak. Yy. Chcę po prostu tu zostać. Tylko we dwoje. Możemy tu zostać do momentu, w którym zakończy się spotkanie klubu. A wtedy będziemy mieli całą klasę tylko dla siebie. Nikt nam nie przeszkodzi w te... Widzicie to? Czy to jest Sayori?
Nikt nie sprawi, że będę chciała dźgnąć się nożem w gardło. Aha, ha, ha, ha. To był żart. Tylko żart. Ale lubię noże. Nie, to Monika jednak. Ale czemu ona tu się pojawia nagle? To brzmi dziwnie, ale nie zrozumiesz tak, tego, jakie są piękne, dopóki sam tego nie zobaczysz. Mam pomysł. Może wpadniesz do mnie do domu? Pokażę ci swoją kolekcję. Mam wiele noży o różnych stylach wykonania. Upewniam się, że się, żeby każdego z nich używać odpowiednio często. Nie chcę, żeby poczuły się samotne. Nikt nie zasługuje na bycie samotnym. Ta gra jest tak chora. Ja już tyle razy tutaj się jumps jumpscare'ów wystraszyłem. Ile jeszcze? Nie, co? A, nikt. I właśnie dlatego się cieszę, że dołączyłeś do klubu literackiego. Teraz nie musimy być samotni, bo mamy siebie nawzajem. Codziennie. Nic więcej nam nie trzeba. Wiesz co? Opuśćmy ten głupi klub. Nie musimy spędzać czasu z Moniką i jej niewyparzoną buzią. Nie wspominając o tej żałosnej dziewczynce. Możemy razem wracać ze szkoły, czytać razem, jeść razem, spać razem. Nie chcę. Czy to nie brzmi cudownie? Nie, nie brzmi to cudownie. To wszystko, czego moglibyśmy pragnąć. Czyż to nie dlatego dołączyłeś do naszego klubu? To prawie jak przeznaczenie. Przeznaczenie, które nas ze sobą połączyło. Ciężko to czytać już. W końcu dotarliśmy do szczęśliwego zakończenia, na które tyle czekałam. Zrobisz to dla mnie, Maciek? Okej. To już powinien zobaczyć mój wiersz. No Yuri, no. No niech będzie ta Yuri w końcu. Nareszcie. Aha, ha, ha, ha. Yuri przykłada mój wiersz do swojej twarzy i bierze głęboki wdech. Uwielbiam go. Uwielbiam w nim wszystko. Ona jest chora. Chcę, Maciek, chcę go wziąć do domu. Czy pozwolisz mi go zachowywać, zachować? Proszę. I tak mnie to nie obchodzi. Aha, ha, ha. Jesteś dla mnie zbyt miły, Maciek. Nigdy nie spotkałam kogoś tak miłego jak ty. Mogłabym umrzeć. Nie dosłownie, ale nie wiem, jak mogłabym to inaczej opisać. To chyba dobrze, że się tak czuję, prawda? Te oczy! To nic złego, prawda? Yuri przytula mój wiersz do swojej piersi. Wezmę go ze sobą do swojego domu. Mam nadzieję, że myśl o tym, że go mam, będzie cię cieszyć. Będę o niego dbać. Będę się nawet onanizować, czytając go. Czemu chcesz się ciąć? Czytając mój wiersz! Co jest z tą grą? Będę robić zacięcia papierem na swojej skórze, żeby twój pot mógł dostać się do mojego krwiobiegu. Ahahaha! Jesteś chora! Możesz też zachować mój wiersz. Poza tym wiem, że będziesz chciał go zachować, kiedy tylko go przeczytasz. Proszę, weź go, nie mogę się doczekać, aż go przeczytasz. Szybko, czytaj.
Nie, nie chcę go zachować! Nie chcę go zachować! Co jest nie tak z tą grą? Czemu to jest? Co to jest za plama? A! Te oczy! Podoba ci się? Nie! Napisałam go dla ciebie. Gdybyś nie wiedział, o czym jest, opowiadał ono. Co ważniejsze, nasączyłam go swoim zapachem. Widzisz, czyś nie jest tam najbardziej domyślną osobą w tym klubie? Ja chyba zaraz zwymiotuję. Monika, pomóż. Nie mów, że cię nie ostrzegałam, Maciek. Monika, pomóż! Natsuki, co? Oddałeś swój wiersz Yuri? Okropność! Co jest z wami nie tak? Hmpf. I tak nie chciałam go przeczytać. Ale wkurza mnie to, że nawet nie chciałeś mi go pokazać. Ugh. Okej, chyba i tak teraz ja powinnam się podzielić z tobą wierszem. Naprawdę mi się to nie podoba. Ale niestety nie mam wyboru. Po prostu przeczytaj go uważnie, okej? Potem będziesz mógł sobie iść. Nie wiem, jak inaczej ci o tym powiedzieć, ale jest coś, co mnie martwi. Ju- co mnie martwi. Yuri ostatnio zachowuje się dziwnie. Jesteś tu od niedawna, więc możesz nie wiedzieć, o czym mówię. Normalnie taka nie jest. Zawsze była cicha, miła i pilna i w ogóle. Okej, to trochę krępujące ci o tym powiedzieć, ale jest coś, co mnie martwi. Yuri ostatnio zachowuje się dziwnie. Jest... Boże, zacząłem czytać to samo, jestem głupi. Okej, to trochę krępujące, ale prawda jest taka, że naprawdę się o nią martwię, ale jest, jeśli z nią o tym porozmawiam, to znowu się na mnie wścieknie. Nie wiem, o co mam robić. Chyba tylko od ciebie posłucha, nie? Nie wiem dlaczego, ale proszę zrób coś. Może namów ją na wizytę u psychologa. Zawsze chciałam się z nią zaprzyjaźnić, ale boli mnie to, co się dzieje. Nienawidzę cię za wspomi- Nienawidzę się za wspominanie o tym, ale teraz nie obchodzi mnie to. Czuję się bezsilna, proszę cię pom- o pomoc. Nie chcę, żebyś coś się jej stało. Zrobię babeczki, jeśli będzie trzeba. Proszę zrób coś. Jeśli chodzi o Monikę, nie wiem czemu, ale wydaje się ona nie zwracać na to uwagi. Tak, e, tak jakby chciała, żebyśmy też to zignorowali. Jestem na nią wściekła, więc wracam się, więc zwracam się do siebie. Nie pozwól, żeby się dowiedziała, że to napisałam. Udawaj, że dałam ci świetny wiersz jak zwykle. Liczę na ciebie, dzięki za przeczytanie. Natsuki? E, ty jesteś normal... Zmieniałam zdanie. Zignoruj wszystko, co przeczytałeś. Nie ma sensu niczego próbować. To wina Yuri, że jest taka... Dobra, jednak nie jesteś normalna. Słyszysz mnie, Maciek? Gdybyś tylko spędzał więcej czasu z Moniką, wszystkie problemy rozwiązałyby się same. Yuri i ja jesteśmy zbyt pokręcone dla kogoś tak wspaniałego jak ty. Jedyne, co powinno zajmować umysł, to tylko Monika. Um, ja mam takie wrażenie, że te pogrubione... Że te pogrubione...
Że te pogrubione... To ja będę się wysłała dwie godziny. Że te pogrubione zdania są mówione przez Monikę. Monika, jesteś chora! Tylko Monika! Tylko Monika! Tylko Monika! Tylko Monika! Tylko Monika! Tylko Monika! Tak, nie, tak. Rzeczy, które lubię w swoim papie. Lubię, kiedy papa wraca wcześnie do domu. Lubię, kiedy, w sensie tata. Lubię, kiedy papa gotuje mi obiad. Lubię, kiedy papa daje mi kieszonkowe. Lubię, kiedy papa spędza ze mną czas. Lubię, kiedy papa, papa pyta mnie o moich przyjaciół. Lubię, kiedy papa pyta mnie o cokolwiek. Lubię, kiedy prapa, pap, lubię, kiedy papa wraca przed zachodem. Lubię, kiedy papa gotuje. Lubię, kiedy papa daje mi prywatność. Lubię, kiedy papa nie mówi mi, jak mam się ubierać. Lubię, kiedy papa nie komentuje moich przyjaciół. Lubię, kiedy papa nie komentuje moich hobby. Lubię, kiedy papa przychodzi do domu i mnie nie budzi. Lubię, kiedy papa trzyma jedzenie w domu. Lubię, kiedy papa słucha sumienia. Lubię, kiedy papa nie rusza moich rzeczy. Lubię, kiedy papa przypadkowo zgubi monetę za kanapą. Co? Lubię papa... Lubię, kiedy papa jest zbyt zmęczony, żeby mnie zauważyć. Lubię, kiedy papa jest zbyt zmęczony, żeby zrobić cokolwiek. Lubię, kiedy papa jest zbyt zmęczony, żeby zrobić cokolwiek. Czyli był ten wiersz i otrzymał... O... Tak jest chora. Dobra, wszyscy czas porozmawiać o przygotowaniach do festiwalu. Miejmy to już za sobą. Rany. Czemu atmosfera jest dzisiaj taka dziwna? Nawet Yuri to zauważyła. Uuu, ciężka atmosfera jest częstym znakiem zbliżającej się tragedii. Słuchajcie, po prostu skończmy to jak najszybciej. Ja wydrukuję i wywieszę plakaty. Natsuki myślałem, czy mogłabyś... Chcę zrobić babeczki. No, fajnie. No właśnie, cieszę się, że nadajemy na tych samych falach. Yuri, ty możesz... Albo wiesz co, nieważne. Rób co chcesz, o ile uznasz to za pomocne. Monika? Nie jestem bezużyteczna, wiesz? Wiem o tym. Wiem już, co przygotuję. Bez odpowiedniej atmosfery nie uda nam się poprowadzić ciekawego przedstawienia poetyckiego. A więc przygotuję dekoracje, które pomogą w poprawieniu nastroju. Czy to był... Czy to było takie trudne? Świetny pomysł. Teraz wszyscy mamy coś do roboty. He? A co będzie robił Maciek? Będzie poma- Maciek będzie pomagał mi z plakatami. Chwila, tobie? Masz najprostszą robotę, Monika. Wybacz, ale już postanowione. Co mnie to obchodzi? Masz z nim jakieś plany, prawda? Serio? Serio? Dziękuję. Zgadzam się z Natsuki. <laughs> Twoje zdanie jest nie tylko odpowiednie dla... Twoje zdanie jest nie tylko... Wrócę do was za chwilę.